Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich, którzy są włączeni w to piękne wydarzenie Powroty Poezji nad Wilię. Poezja nad Wilią, Wilia z poezją, z poetami, z twórcami, którzy zawsze byli w misji hospicyjnej też, kiedy się dokonywały wydarzenia właśnie Maj nad Wilią. Nad Wilią. Kochani, mamy tak przedziwny czas, ale ten czas właśnie jest po to, żebyśmy poetycko doszli do siebie, doszli do Boga, doszli do człowieka. I tu właśnie z hospicjum dziecięcego, z misji hospicyjnej chcę przekazać właśnie dla Was takie wyzwanie, żeby przekraczać to, co jest trudne, co jest, wydawałoby się, nie do osiągnięcia. Ja już niejednokrotnie mówiłam, że moim takim wyjątkowym poetą jest Cyprian Kamil Norwid. I jego takie poruszenie serca na czas dzisiejszy chciałabym przekazać w tym wydarzeniu. Coraz to z ciebie, jako z drzazgi smolnej, wokoło lecą szmaty zapalone. Gorejąc, nie wiesz, czy stajesz się wolny, czy to, co twoje, ma być zatracone, czy śmierć zostaje tylko i zamęt, co idzie w przepaść z burzą, czy na dnie popiołu zostaje gwiaździsty diament wiekuistego zwycięstwa zaranie. Walczmy o to zwycięstwo, walczmy o tą właśnie przestrzeń wieczności. I jeszcze jedno przesłanie Cypriana Kamila Norwida. Czoło ma w cierniu czy w brudzie? Rozpoznać tego nie można. Poszepty z niemym o cudzie w wargach, czy może piana bezbożna? Rzekłbyś, że to Biblii księga, zataczająca się w błocie, pod którą dziś już nikt nie sięga. Iż nie czas myśleć o cnocie? Rozpacz i pieniądz, dwa słowa, błyskają bielmem jej źrenic. Skąd idzie? Siebie to chowa. Gdzie idzie? Zapewne gdzie nic.
Takiej to podobna jędzy ludzkość, co płacze dziś i drwi. Jak historia wie tylko, dziś potrzeba krwi. Jak społeczność? Tylko pieniędzy? Zawalczmy właśnie o ten diament zwycięstwa. O diament zwycięstwa i właśnie to zwycięstwo tu nad Wilią niejednokrotnie wybrzmiewało. Zwycięstwo człowieka w człowieku, miłości nad nienawiścią, bliskości nad odległością. Kochani poeci, przesyłajcie nam to, bo nam dzisiaj tego potrzeba. I serdecznie z modlitwą Was wszystkich pozdrawiam znad Wilii, z centrum Wilna, z miejsca miłości, która się dokonuje w hospicjum. Szczęść Boże!